Warsztaty terapii zajęciowej w tym miejscu funkcjonują od 2003 roku. W ciągu tych 17 lat w zajęciach brały udział setki osób z różnymi niepełnosprawnościami. Czy nastał jednak kres warsztatów w tej lokalizacji?
Los tamtej przestrzeni jest przesądzony, więc to jest tylko kwestia czasu, więc wiem, że parę rzeczy inwestycyjnych się tam w ostatnim czasie może odbyło, ale nakłady na razie były na tyle nieznaczące, że to jest właśnie taki moment. No, trzeba czasami podjąć decyzję i zmienić lokalizację na lepszą.
I ta lepsza lokalizacja to zdaniem prezydenta Piotra Głowskiego budynek po byłej Izbie Wytrzeźwień, a teren, na którym obecnie znajdują się warsztaty, zostałby wykorzystany na potrzeby poszerzenia cmentarza. Zaproponowana lokalizacja nie odpowiada jednak części zainteresowanych. Problemem jest chociażby dojazd do obiektu.
Syn starszy dojeżdża szesnastką autobusem, ma od domu 60 metrów, tu ma 100 metrów i sobie przyjeżdża.
A takich osób jak syn pani Eleonory jest więcej. Komunikacją miejską na warsztaty dojeżdża około 20 niepełnosprawnych. Odległość najbliższego przystanku autobusowego do miejsca, gdzie dziś odbywają się warsztaty, to około 150 metrów. Nową lokalizację dzieli natomiast 950 metrów, a droga jest tylko w części asfaltowa i prowadzi przez niestrzeżony przejazd kolejowy, co może dla osób poruszających się o kulach czy balkoniku być trasą nie do pokonania. Są także inne niedogodności, jeśli chodzi o sam budynek na Polnej.
Nie lubię budynku na Polnej, bo nawet jak wszedłem tam, to się przeraziłem. Bo tam były wąskie, wszystko były cele, nie było dużych korytarzy.
A te przy osobach poruszających się na wózkach są wręcz niezbędne do normalnego funkcjonowania. Uczestnicy mówią także o przywiązaniu do miejsca, w którym część z nich jest od samego początku istnienia warsztatów.
Ja się czuję jak nowonarodzony, jak chodzę na warsztaty. Wstaję rano zadowolony życiem, kwitnę, jak jadę na warsztaty, aż mi się twarz mi się śmieje od ucha do ucha. Tak jestem szczęśliwie zadowolony. A w domu to panie, ja w depresję wpadam.
A dzisiaj chce ktoś coś panu zabrać.
Tak, a dzisiaj ktoś chce ode mnie ten dom zabrać. To jest niemożliwe.
I właśnie dla wielu uczestników zmiana miejsca jest równoznaczna z odebraniem im czegoś ważnego.
Moja córka, jak się dowiedziała, że jest taki plan przeniesienia ich na Polną, to powiedziała: mamunia, ja nie chcę się tam przeprowadzać. Ja naprawdę nie chcę. Ja cię proszę, nie pozwól na to.
Czy więc ewentualna zmiana lokalizacji nie wpłynie negatywnie na postępy, które uczestnicy warsztatów poczynili przez kilka lat?
Nie ryzykowałabym stwierdzenia przekreślić, ale na pewno spowodować zaburzenia adaptacyjne.
Które mogą skutkować różnymi trudnościami w sferze emocjonalnej przede wszystkim, a nawet skutkować regresem.
I dlatego część uczestników, ich rodzice, a także pracownicy warsztatów nie chcą przystać na propozycję zmiany lokalizacji. Proszą urzędników o zrozumienie, życzliwość i rozsądek przy podejmowaniu decyzji.
My wkładamy tu przede wszystkim nasze serca, naszą pasję i nasze marzenia, ponieważ my po prostu kochamy naszych uczestników i kochamy to, co robimy. I tego nam nie zabierze nikt, a na pewno już żadne względy polityczne, materialne ani inne.
Czy faktycznie uczestnicy i pracownicy warsztatów terapii zajęciowej będą zmuszeni do zmiany lokalizacji, powinno wyjaśnić się w najbliższym czasie. Urzędnicy zapewniają jednak, że żadne decyzje jeszcze nie zapadły, a propozycja zmiany lokalizacji nie była wiążąca i zależy tylko od zgody samych zainteresowanych.